I to jest ten czas, kiedy czuję się najbardziej tu i teraz, czyli taka
Trochę stresujące, ale właśnie motywujące też do ciągłego kontrolowania tego, co się dzieje.
Odcięcie się od świata i funkcjonowanie w prostych zasadach.
Gosia, czym dla Ciebie jest żeglowanie?
Wolnością i harmonią.
Czystą przyjemnością. Ja to po prostu uwielbiam.
Tu jesteś, na tym rejsie.
Bo wieje wiatr, jest dużo przestrzeni dookoła mnie i mogę się odciąć trochę od świata.
Dlaczego lubisz żeglować?
Lubię się czuć jak patyczek na wodzie niesiony falą.
Lubię żeglować, bo to mi daje spokój wewnętrzny. Wycisza mnie.
A co Ci się podoba w tym, jak żeglujesz?
Ale szybko można żeglować.
Aha.
Zobaczymy, jak będzie dalej.
Jak się czujesz?
Lepiej.
To dobrze.
Po prostu uwielbiam spędzać czas na wodzie i na łódce, ale też jest takim wspaniałym miejscem spotkania.
No ze wszystkimi.
My nie żeglujemy, my remontujemy jacht.
Na żaglach się poznaliśmy, na rejsie.
Do Kopenhagi.
Do przyjaciół.
To jest podstawa. Zaraz oprócz dobrej pogody i dobrego kapitana.
Dlaczego żeglujesz?
Słuchajcie, no nie wiem, bo jest zarąbiście.
Zdecydowanie żeglarstwo, wbrew pozorom.
To moja pasja. Choroba. Jak już ktoś zachoruje na żeglarstwo, to już jest nieuleczalne.
Trudne pytanie, czym jest dla mnie wyzwaniem, bo ja nie mam wtedy żadnego punktu odniesienia.
Tą zupełnie nocną, czyli psią wachtę.
A świtówka chyba jednak. Jednak nie psia, a świtówka, bo wolę wschody słońca oglądać.
A wiesz co, ja nie wiem, ciągnie mnie na morze od maleńkości, odkąd spróbowałem w wieku 12 lat, to już nie mogę przestać.
Dlaczego lubicie żeglować, panowie?
Tak, dlatego właśnie.
Bo wieje!